Kibice pytają, Arek Woźniak, witam wszystkich, możemy zaczynać. Pierwsze pytanie od Tomka Niemirskiego. Czy myślisz, że Zagłębie po awansie do Ekstraklasy ma szansę zostać mistrzem Polski? Yy, po pierwsze tak, no po, po pierwsze to musimy awansować i to jest nasz główny cel, a, a myślę, że ciężko teraz mówić o tym, co będzie, jak awansujemy, bo, bo trener zawsze podchodzi do nas tak, że mówi, że każdy mecz jest najważniejszy i nie ma co wybiegać w przód, ale marzenia są i każdy ma swoje, swoją ambicję i jak najlepiej chciałby wykonywać swoją pracę i to jest na pewno sukces dla nas wszystkich by był. No ale najpierw musimy się skupić na tym, żeby zrobić ten awans. Następnie Michał Wiśniewski. Wiszniewski, przepraszam, żeby nie pomylić. Arek, czy po awansie z Górnikiem Łęczna do Ekstraklasy miałeś propozycję zostania w Łęcznej? Czy miałeś rozmowę z trenerem Lenczykiem? Dlaczego masz iść na wypożyczenie? Jeżeli chodzi o tą pierwszą kwestię, jak tylko awansowaliśmy z Górnikiem Łęczną do, do Ekstraklasy, zadzwonił do mnie już, już tak naprawdę dwie kolejki przed końcem ligi trener Stokowiec, że bardzo chciałby mnie widzieć tutaj w zespole i liczy na mnie, więc na pewno jakieś tam zapytania były od Górnika Łęczna, ale myślę, że zawsze dla mnie i, i dla, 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 dla wszystkich tutaj z mojej rodziny było priorytetem grać w Zagłębiu i powrót, powrót do siebie tak naprawdę, do swojego domu, żeby udowodnić, że jednak można powiedzieć za szybko zostałem skreślony. A jeżeli chodzi o to drugie pytanie, to z trenerem Lenczykiem bardzo rzadko przede wszystkim rozmawiałem i, i na wypożyczenie to przede wszystkim sam chciałem iść, bo przed pierwszym meczem z Górnikiem Zabrze kilka dni przed yy, oznajmił nie sam, nie sam trener, tylko tak naprawdę ówczesny kierownik, że, że jestem przesunięty do drużyny rezerw i no jestem odsunięty tak naprawdę od drużyny i, i dla mnie przede wszystkim ambicją było granie, granie w Ekstraklasie, ale no tak, tak się złożyło, że Górnik Łęczna takie złożył zapytanie, czy, czy chciałbym pomóc im wywalczyć awans i myślę, że to była bardzo, bardzo dobra, dobra decyzja dla mnie, no i myślę też dla Górnika i pomogłem jakąś cegiełkę dołożyć do tego awansu. Patryk Krzywania, następne pytanie. Po każdej bramce robisz cieszynkę w stylu Cristiano Ronaldo. Czy to twój wzór do naśladowania na boisku, czy po prostu podoba ci się ten sposób wyrażenia radości po golu? No tak, no tak, jak, jak każdy zauważył, cieszę się z bramek tak samo jak chciałbym, tak samo jak Cristiano Ronaldo. To jest mój idol przede wszystkim yy, na boisku, jak i poza nim, sportowo, jak i, jak i mentalnie tak, tak naprawdę. Wzór do naśladowania mój.
I po prostu cieszy mnie to, że, że mogę, że przede wszystkim mogę strzelać bramki i cieszyć tak jak on, bo, bo dla, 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 dla wielu piłkarzy jest to wzór. Dla mnie piłkarsko, jak i mentalnie jest dla mnie wzorem. Karol Czechowski. Od ilu lat kibicujesz Zagłębiu? No myślę, odkąd się urodziłem. No, no jestem z Lubina i od dawien dawna chodzę na mecze Zagłębia. Jak już byłem mały, to dziadek mnie zaprowadził na pierwszy mecz, mając kilka lat i od tamtego poru no, w sercu jest tylko i wyłącznie Zagłębie zawsze. Adam Espenshit, tak? No, nietypowe nazwisko, ale jaki mecz zapamiętałeś najbardziej w barwach Zagłębia i dlaczego? Hmm, trudne pytanie tak naprawdę, bo tak naprawdę z Zagłębiem, odkąd jestem, to graliśmy dużo meczy, zagrałem dużo meczy, ale, ale takiego meczu, takich bardzo dużych sukcesów nie mieliśmy, od, od, odkąd ja byłem w pierwszej drużynie. Myślę, że jeszcze taki mecz przede mną, ale jak już miałbym wybrać, to, no, to myślę, że dwie bramki strzelone u siebie z L K S-em Łódź yy, i wygraliśmy wtedy dwa jeden i dwie moje piękne bramki z L K S-em, dające pierwsze trzy punkty w sezonie. Myślę, że to taki mecz, który, który na pewno dobrze, dobrze pamiętam. Kacper Żądło. Jak ci się grał na prawej obronie? No na pewno ciężka była przeprawa, bo trener szukał, szukał możliwości przede wszystkim, bo brakowało tego prawego obrońcy i, i chciał mnie spróbować przede wszystkim. No, no, do odważnych świat należy. Powiedziałem, że no, postaram się zrobić wszystko, bo gdzie by mnie trener wystawił, to, to chcę zrobić wszystko, aby, aby dobrze to wypadło. Może nie było fajerwerków, ale nie było też takiej aż wielkiej tragedii. Myślę, że, ale myślę, że na pewno moją pozycją to jest jak najbliżej bramki przeciwnika i, i to jest, to jest, to, to są moje główne atuty. Kuba Hoja. Arek, czy po awansie chciałbyś pójść na przodek i wziąć megafon i zapodać przyśpiewkę na przykład już od małego? No oczywiście, no, to jest na pewno wielkie przeżycie dla każdego, myślę, wychowanka klubu. Pójść na przodek z, ze swoimi kibicami, zaśpiewać, zaśpiewać coś dla, dla całego tak naprawdę stadionu, dla całego Lubina, bo staramy się zrobić ten awans i robimy wszystko, aby to wywalczyć. Już kiedyś byłem na przodku i, i pomagałem kibicom w, w derbowym, w derbowym meczu. Jak pamiętam, oczywiście ten, ten mecz nie wyszedł za dobrze, ale myślę, że następnym razem, jak już będę, to, to będziemy świętowali, świętowali jakiś sukces. Przemek Sko- Szkolnicki. Kto według Ciebie najlepiej wykonuje w Zagłębiu rzuty wolne i rzuty karne? Powiem tak. Jeszcze nie zostałem dopuszczony do rzutu wolnego w sezonie, ale, ale, ale wskazałbym siebie. <laughs> Nie, oczywiście mamy dużo specjalistów. Myślę, że Aleksander Kwiek i, i co by nie mówić Sebastian Bonecki naprawdę mają takie nietypowe uderzenie, e, przede wszystkim Bony, a la Cristiano Ronaldo, naprawdę jak, jak na treningu to widać. Tutaj w meczu z Chojniczanką tak pokazał, że w słupek uderzył, że naprawdę ma to. I, no, a Olek potwierdza już od kilku lat, że naprawdę y, Potrafi to robić. A rzuty karne to na pewno Olo i, i, i no i nieskromnie mówiąc, ja naprawdę dobrze to wykonuję i, i Papen, tak, bo Papen wykorzystał tutaj z Chrobrym Głogów, pamiętam, nie z Chrobrym, przepraszam, z Katowicami wykonał karnego i a ja na pewno podejdę do jakiegoś karnego, jak tylko będzie, wezmę piłkę i nie oddam. A na koniec chciałbym wytypować yy, zwycięzcę konkursu naszego tutaj na koniec. Zwycięzcą i zdobywcą wejściówki na mecz z G K S-em Tychy jest Michał Wiśniewski. Za, za pytanie o, o moje wypożyczenie do Górnika Łęczna. Fajnie, że ktoś się tym zainteresował. Dziękuję bardzo.